Być może jest coś, co mówisz na mszy, co oddala cię od Boga i nawet nie zdajesz sobie z tego sprawy. Tak, nawet z wiarą, nawet z sercem zwróconym ku Bogu, nawet przed ołtarzem, gdy niebo dotyka ziemi, Eucharystia. Wielu katolików wypowiada słowa, które wydają się pobożne, ale w rzeczywistości ranią to, co święte i można je uznać za grzech ciężki. A najgorsze jest to, że mówią tak myśląc, że robią to, co słuszne, myśląc, że podobają się Bogu, myśląc, że modlą się jak pobożni wyznawcy, ale oni tylko powtarzają, nie wiedząc fraza, która może uciszyć niebo i zamknąć drzwi łaski. Czy kiedykolwiek tego doświadczyłeś? Czy kiedykolwiek czułeś, że robisz wszystko dobrze, a mimo to czułeś duchową pustkę, ciszę w duszy, jakby twoje modlitwy nie miały mocy? Być może powodem tego jest ten ukryty błąd, powtarzany od pokoleń, napędzane przez źle nauczane poczucie winy religijnej, poczucie winy, które sprawia, że modlimy się ze strachu, mówimy z poczucia obowiązku i milczymy w obliczu wątpliwości. A tak działa wróg, nie wymazując twojej wiary, lecz zniekształcając twoje sumienie. Wnika w szczere intencje, automatyczne słowa i sieje słodką truciznę ignorancji. To właśnie tam, w samej mszy, gdzie Jezus żyje, że wielu wpada w tę duchową otchłań, nawet nie zdając sobie z tego sprawy. I nie, to nie jest przesada. Nie jest to również moja osobista opinia. Papież Leon czternasty był bezpośredni, stwierdzając, nie każda modlitwa podoba się Bogu. Są słowa, które nawet te pobożne ranią serce Wszechmogącego. A jedno z tych słów, wypowiadanych co tydzień przez tysiące wierzących, być może już padło z twoich ust. Może nawet ujrzy światło dzienne jeszcze dziś, jeśli nie wiesz, co się za tym kryje. Zostań ze mną do końca, ponieważ to, co odkryjesz teraz, może uwolnić cię od lat duchowego błędu, którego nie byłeś świadomy. Ten film jest dla tych, którzy chcą przestać się powtarzać i zacząć rozumieć. Dla tych, którzy chcą więcej niż zwykle. Chcą świadomość, prawda? Cześć i wyzwolenie. Bo czasami wszystko zaczyna się lub rozpada od jednego zdania, a kiedy to sobie uświadomimy, kiedy nasza świadomość choć trochę się obudzi, nie sposób już udawać, że tego nie widzieliśmy. To tak, jakby coś w naszej duszy mówiło: hej, uważaj, coś tu jest nie tak. I może dlatego wciąż tu jesteś, może ta wiadomość porusza coś, co czujesz, ale nie potrafisz tego nazwać. Jeśli tak, napisz do mnie w komentarzach. Powiedz mi, czy kiedykolwiek ci się to przydarzyło? Czy kiedykolwiek czułeś ten dyskomfort w sercu, nawet podczas mszy?
nawet podczas szczerej modlitwy. Czasami zdanie, którym się tu dzielisz, być może jest to dokładnie to, czego ktoś inny potrzebuje, aby się uwolnić. A jeśli ten temat ma dla ciebie sens, jeśli ta prawda cię konfrontuje, ale także inspiruje do zmiany, zostaw lajka. To nie tylko przycisk, to sposób na pokazanie YouTube'u, że te treści są wartościowe i zasługują na to, by dotrzeć do większej liczby osób, które nie mają o tym pojęcia i powtarzają błędy, nie zdając sobie z tego sprawy. A jeśli uważasz, że ten rodzaj przekazu powinien być kontynuowany, zasubskrybuj kanał już teraz, to właśnie tutaj będziemy kontynuować rozdzieranie zasłony, mierząc się z tą duchową ciszą i podążając razem ku światłu. Twój udział tutaj to jest to, co podtrzymuje tę misję. Każdy komentarz, każdy like, każdy nowy subskrybent jest jak mały płomyk, który pomaga podtrzymywać tę prawdę przy życiu. A teraz, kiedy wiesz, ile może nieść zdanie, chodź ze mną, żeby to zrozumieć, co to za zdanie i dlaczego tak bardzo rani to serce Boga, nawet gdy mówi się to z wiarą. To zdanie, które tak wielu wypowiada podczas mszy świętej z pobożnością w oczach i szczerą wiarą w sercu, może wydawać się nieszkodliwe, a nawet piękne. Często towarzyszy mu westchnienie, wpatrzenie się w Eucharystię, gest, który wydaje się czysty, ale to, co się za tym kryje, to, co nas najbardziej niepokoi, bo kiedy przyjrzymy się bliżej oczami doktryny, żywej tradycji Kościoła i tego, co święci nazywają rozeznaniem duchowym, prawda się wyłania i nie jest ona komfortowa. To, co wygląda na modlitwę, może być jedynie uwarunkowaniem. To, co wygląda na intymność z Bogiem, może być jedynie odbiciem mentalność religijna, naznaczona strachem i powtarzalnością, a nie z miłości i sumienia. I w tym tkwi najczulszy punkt tego wszystkiego, zamiar, niejawna intencja, którą można by nawet uznać za czystą, ale ta ukryta za kulisami duszy, ta ukształtowana przez lata słabo wyjaśnionych nauk, płytkiej katechezy i rodzinnych nawyków przekazywanych jako tradycja, ale nigdy nie skonfrontowanych z prawdą. A wróg specjalizuje się w wykorzystywaniu tego, co najświętsze, do zniekształcania prawdy. Nie próbuje odebrać ci wiary od razu. On ją stopniowo osłabia, sprawiając, że twoja praktyka duchowa staje się mechaniczna i przewidywalna, odłączony od rzeczywistej obecności Chrystusa. To zdanie, którego jeszcze w pełni nie ujawniłem, Idealnie pasuje do tego procesu. Brzmi jak coś pobożnego, ale wypowiedziane bez pełnej świadomości zamienia się w pustą formułę, sposób na próbę poruszenia Boga bez prawdziwego oddania swojego serca. To jak próba kochania kogoś, powtarzając w kółko tę samą wyuczoną frazę, mając nadzieję, że to wystarczy. Ale miłość nie mierzy się powtarzaniem, mierzy się obecnością. A obecność wymaga uważności. Liturgia to nie teatr, gdzie każdy wierny odgrywa swoją rolę i powtarza swoje kwestie. To prawdziwe spotkanie z tajemnicą nieba, która się przed nami otwiera. A kiedy to staje się rutyną, kiedy słowa wychodzą z ust, ale nie docierają do serca, coś zostaje utracone. A to, co zostaje utracone, nie jest małe. Jezus nie chce pięknych frazesów. On chce prawdy, On chce przebudzonej duszy, On chce, aby każde słowo wypowiedziane na ołtarzu miało wagę, szacunek i miłość. A kiedy mówimy coś tylko dlatego, że wszyscy inni to mówią, tylko dlatego, że nauczyliśmy się to powtarzać, ryzykujemy, że łaska stanie się dostępna. W pustym rytuale to, co powinno być uderzeniem, staje się hałasem, a niebo, zamiast się otworzyć, staje się smutne. Teraz chcę zagłębić się w ten temat jeszcze bardziej, bo korzeniem tego wszystkiego nie jest samo sformułowanie, ale rodzaj duchowości, którą wokół niego budujemy. Duchowość, która wymaga uzdrowienia, ponownego połączenia z tym, co istotne, prawdziwej transformacji. Komentarz to ma dla mnie sens. Jeśli w pewnym momencie drogi ty również miałeś wrażenie, że wypowiadasz pewne słowa ustami, nie zdając sobie sprawy, co tak naprawdę nosisz w środku. Jeśli czujesz, że to przesłanie do ciebie przemówiło, jeśli w którymś momencie tego filmu zastanowiłeś się nad swoją duchową podróżą, zapraszam do pobrania książki cyfrowej Przewodnik po modlitwie, który naprawdę porusza serce Boga. Jeśli czujesz to w sercu, zerknij na pierwszy komentarz. Z miłością zostawiłam ci ten materiał. Żyjemy bowiem w niezwykle trudnych czasach, w których proroctwa spełniają się na naszych oczach. Ale wielu ludzi wciąż nie zdaje sobie sprawy, co naprawdę dzieje się na świecie. Może to jest moment, w którym musisz otworzyć oczy, zanim wydarzy się coś jeszcze większego. I może nawet nie wiesz, jak to wyjaśnić, ale to czujesz. Jakby coś w milczeniu do ciebie wzywało od dawna, ty również powinieneś przeczytać tę książkę, którą napisałam ze spokojem, z modlitwą, ponieważ szczerze wierzę, że może ci pomóc przetrwać trudne dni, zrozumieć wszystkie ukryte sekrety i przezwyciężyć lęk. I odmienić twoje życie. Ale uważaj, dostępnych jest bardzo niewiele egzemplarzy.
Wiele osób już ją pobiera, a wkrótce jej zawartość zostanie usunięta. Jeśli czujesz, że ta wiadomość do ciebie przemówiła, nie ignoruj tego wezwania. Zapraszam do pobrania książki cyfrowej już teraz. Znajdziesz ją w pierwszym przypiętym komentarzu. Teraz chcę zagłębić się w ten temat jeszcze głębiej, bo to, co wydaje się tylko nietrafionym sformułowaniem, niewinnym doborem słów, w rzeczywistości ujawnia coś znacznie poważniejszego. Duchowe zniekształcenie, które powoli wkradło się, zakorzeniając się w praktykach religijnych i z czasem zanieczyszczając nawet to, co najświętsze. Mało kto o tym wie, ale papież Leon czternasty nie pozwolił, by ten błąd pozostał w milczeniu. Mówił stanowczo, wyraźnie, jak ktoś, kto widzi prawda ukryta za pewnymi religijnymi zwyczajami, które wydają się być pobożne, ale kryją w sobie zniekształcenie. Dla niego nie wystarczyła modlitwa. Musiał zrozumieć, co jest mówione i jak to mówią. Ostrzegł, że nawet bez zamiaru obrażenia, gdy używany jest język umniejszający wartość ofiara Eucharystii, narażasz się na bardzo poważne ryzyko. Dzieje się tak, ponieważ w logice duchowej forma i intencja idą ręka w rękę. A kiedy forma niesie powierzchowność, a intencja jest przytępiona przez nawyk lub strach, rezultatem jest modlitwa, która nie wznosi się, lecz rozprasza. Papież Leon czternasty napisał jasno i wyraźnie: nie każda modlitwa dociera do nieba, ale każdy brak szacunku rani serce Boga. To zdanie powinno nami wstrząsnąć. Pokazuje, że problem nie polega tylko na robieniu czegoś źle. Chodzi o robienie czegoś źle. Święte, nieświadomie myślenie, że wystarczy powtarzać słowa, aby zjednoczyć się z Bogiem. I to jest wielkie niebezpieczeństwo źle nauczanej wiary. Usypia duszę i daje złudne poczucie, że wszystko jest w porządku. Ten papież, o którym wielu tak zapomniało, był jednym z najwyraźniejszych głosów potępiających używanie popularnych wyrażeń, które nawet gdy wypowiadane są z pobożnością, zniekształcają znaczenie mszy świętej i rzeczywistą obecność Jezusa. On to nazwał słodka trucizna, bo wydaje się przyjemne, piękne, nieszkodliwe, ale od wewnątrz niszczy cześć, czystość kultu, duchowy wpływ tego, co faktycznie dzieje się przy ołtarzu. A konsekwencje tego nie są łatwe. Kiedy dusza przyzwyczaja się do świętego, przestaje kłaniać się przed tajemnicą.
Ale to ostrzeżenie od papieża nie zostało stworzone, aby potępiać, ale raczej wyzwolenie. Celem nie było wzbudzenie strachu, lecz przebudzenie świadomości. Bo tylko ci, którzy mają odwagę spojrzeć na swoje błędy z pokorą, mogą podjąć realne kroki ku transformacji. I oto słowo, które może wszystko zmienić. Przejrzystość, jasność duchowa jest punktem wyjścia do każdej wewnętrznej odnowy. Kiedy naprawdę dostrzegasz, co robisz źle, niezależnie od tego, jak bardzo to jest niewygodne, uwalniasz się od paraliżu, uwalniasz się od bezwładu, uwalniasz się z miejsca, w którym błąd się utrzymuje, ponieważ nikt nie ma odwagi, by się z nim zmierzyć. I to zmienia wszystko, bo gdy świadomość zostaje rozpalona, podróż przestaje być automatyczna, słowa przestają być puste, msza przestaje być jedynie pięknym rytuałem, a znów staje się rzeczywistością. Prawdziwe spotkanie z żywym Bogiem. I nie ma nic potężniejszego niż to. Dlatego przemówienie papieża Leona czternastego wciąż rozbrzmiewa, nie jako ostra krytyka, ale jako klucz duchowy. To wyzwala, to demaskuje oszustwo, abyś mógł wybrać ponownie, świadomie, z szacunkiem, z całego serca. Napisz tam: ja też jestem w tej podróży. Jeśli czujesz, że ta jasność zaczyna dotykać twojego serca i zmienia sposób, w jaki przeżywasz każde słowo wypowiadane przed ołtarzem. Nie marnuj więcej czasu na życie z tym ciężarem. Zapraszam do pobrania książki elektronicznej Przewodnik po modlitwie, który naprawdę porusza serce Boga i odkrycia, jak stosować te potężne nauki w codziennym życiu. Uwaga! Liczba egzemplarzy jest ograniczona i szybko się wyprzedaje. Kliknij teraz i rozpocznij podróż ku pokojowi i pewności siebie, na które zasługujesz. Teraz chcę jeszcze głębiej wniknąć w ten temat, bo za tym powtarzanym z nabożeństwem zdaniem, za tym gestem, który wydaje się pobożnością, kryje się często ciężar, którego nikt nie odważy się nazwać, ciche poczucie winy religijnej. Nie krzyczy, nie objawia się skandalem, ale powoli się wkrada, jak nieustanna myśl, że nigdy nie robisz wystarczająco dużo, że Bóg może być tobą zawsze trochę rozczarowany. I tak właśnie wielu ludzi uczy się modlić nie jako dialog miłości, ale jako desperacka próba zadowolenia kogoś, kto, jak sądzą, zawsze będzie ich karał. To poczucie winy zaczyna się wcześnie, czasem w dzieciństwie, czasem w domu, czasem podczas zajęć w szkółce niedzielnej. Kształtuje się ono dzięki takim zwrotom jak uważaj, co myślisz, bo Bóg patrzy, lub jeśli popełnisz błąd, Bóg może cię ukarać. I nieświadomie człowiek zaczyna budować w sobie poczucie winy. Religijne nastawienie oparte na strachu, gdzie modlitwa staje się kartą przetargową, a msza ciężkim obowiązkiem.
Chce nawet zrobić to dobrze, ale wszystko robi z ciężkim sercem, jak ktoś, kto próbuje uniknąć reprymendy zamiast szukać twarzy kochającego Ojca. A potem dzieje się to, co najboleśniejsze. Nawet podczas mszy, nawet przed Eucharystią, człowiek nadal postępuje wbrew woli Boga, ale myśli, że robi wszystko dobrze. I to jest chyba jedna z największych duchowych tragedii naszego pokolenia. Błąd tych, którzy żyją w ukłonie przed Bogiem, ale nigdy nie nauczyli się patrzeć Mu w oczy z wolnością i ufnością. Bo kiedy modlimy się ze strachu, z automatyzmu, z obowiązku, gest może być religijny, ale serce pozostaje od niego dalekie. Ta wina, która nie leczy, nie przemienia, która jedynie oskarża, nie pochodzi od Boga, pochodzi ze zniekształcenia, uwięzi, okradnie z lekkości wiary. A najgorsze jest to, że wielu uważa tę winę za oznakę świętości. To ciągłe poczucie niegodności, ciągłej presji jest sposobem na zachowanie pokory. Ale to kłamstwo pod płaszczykiem cnoty, bo prawdziwa pokora przyznaje się do własnych nędzy, owszem, ale czyni to z myślą o miłosierdziu, a nie o lęku przed potępieniem. Dlatego tak wielu ludzi nadal popełnia ten sam duchowy błąd, ponieważ próbują naprawić zranioną duszę, ukształtowane przez wymagania, których Bóg nigdy nie postawił. Im bardziej starają się zadowolić Boga poprzez wysiłek, strach lub zobowiązanie, tym bardziej oddalają się od istoty Ewangelii, którą jest relacja, zaufanie i poddanie. Wina, gdy jest używana przez Ducha Świętego, rodzi skruchę, zmianę i nowe życie. Ale wina, podsycana religią bez miłości, rodzi jedynie paraliż, strach i ciężka, oderwana od rzeczywistości duchowość, pozbawiona prawdziwej bliskości z niebem. I w tym momencie trzeba odważnie wypowiedzieć prawdę. Dobre intencje nie usprawiedliwiają wszystkiego. Można nosić odpowiednie ubrania we właściwym miejscu i czasie i wciąż być daleko od serca Boga, bo On nie szuka osiągnięć, lecz obecności. Nie chodzi o pozory pobożności, lecz o wewnętrzną prawdę. I właśnie tego pozbawia ludzi ten rodzaj cichego poczucia winy, zdolność do swobodnego i świadomego nawiązywania relacji z Bogiem. Skomentuj poniżej. To sprawiło, że zacząłem myśleć inaczej. Jeśli w pewnym momencie czułeś, że starasz się zrobić wszystko dobrze, ale teraz rozumiesz, że być może twoje działanie wynikało nie z miłości, a ze strachu. Teraz chcę zagłębić się w ten temat jeszcze bardziej, bo sama świadomość, że coś jest nie tak, nie wystarczy. Przebudzona świadomość musi nas poprowadzić ku decyzji. Nie wystarczy zrozumieć umysłem, musimy odpowiedzieć sercem.
A ten ruch zaczyna się od frazy, która zmienia wszystko. Tak, może się myliłem, ale teraz chcę to zmienić. Wydaje się to proste, ale gdy się je naprawdę wypowie, zdanie to rozbija niewidzialne łańcuchy, które więziły cię w poczuciu winy, powtarzalności i automatycznym sposobie przeżywania wiary bez pełnego zanurzenia się w niej. Oto klucz, szczera skrucha. Nie taka skrucha obciążona dramatem czy samokaraniem, ale skrucha zrodzona ze światła. Ta, która mówi, teraz rozumiem, teraz rozumiem, teraz chcę robić rzeczy inaczej. Gdy dusza dociera do tego punktu, opuszcza strefę duchowej niewiedzy, często maskującej się pod postacią tradycji lub zwyczaju, i wkracza w zupełnie nową przestrzeń, przestrzeń prawda przeżywana w wolności. A prawda ta nie zawstydza, ona wyzwala. Naprawa tego błędu, który wielu popełnia podczas mszy, zaczyna się od czegoś znacznie bardziej wewnętrznego niż zewnętrznego. Tak, ważne jest, aby analizować wypowiadane słowa, zwracać uwagę na ich znaczenie i prosić Ducha Świętego o wskazówki, zanim otworzysz usta. Ale najważniejsze jest zmienić postawę serca, bo Bóg widzi tam, gdzie nikt inny nie widzi. I wie, kiedy ktoś po prostu powtarza, a kiedy jest naprawdę obecny. On chce oczyścić, a nie karać. On chce przywrócić, a nie oskarżać. Ale żeby to się stało, trzeba dać przestrzeń. Musimy przestać mówić to, co mówią wszyscy inni i zacząć mówić to, co płynie z naszego wnętrza, z sumienia oświeconego łaską. Dlatego wiara musi być czymś więcej niż nawykiem. Musi być codzienna decyzja. Uczestnictwo we mszy świętej nie może być jedynie obrzędem religijnym. Musi być spotkaniem, musi być poddaniem się, musi być rozpoznaniem tajemnicy, która leży przed tobą. Kiedy to zrozumiesz, wszystko się zmienia. Zmienia się sposób, w jaki patrzysz na ołtarz. Zmienia się sposób, w jaki słyszysz słowa konsekracji. Nawet cisza zaczyna mieć inny ciężar, bo ci, którzy świadomie żyją swoją wiarą, nie potrzebują wyuczonych fraz, potrzebują prawdy w spojrzeniu i czci w duszy. Jezus nigdy nie odrzuca nikogo, kto zwraca się do Niego szczerze, ale też nie narzuca się tym, którzy są rozproszeni. Dlatego współpraca z łaską jest niezbędna. Bóg może dotknąć, obudzić, objawić, ale to od ciebie zależy, czy odpowiesz, czy nie. A ta decyzja ma realny wpływ. Może otworzyć drzwi, które były zamknięte przez lata, może uleczyć poczucie winy, które nosiłeś w sobie od dzieciństwa. Może na nowo połączyć cię z istotą wiary, z pięknem, które zaginęło pośród rutyny. Nie musisz być idealny, aby doświadczyć tej przemiany.
Ale musisz być szczery i chętny, bo prawda nie przemienia tych, którzy ją słyszą. Przemienia tych, którzy ją przyjmują. A kiedy zaczynasz przyjmować tę prawdę podczas mszy, w swojej modlitwie, w swojej duchowej podróży, wszystko nabiera nowego znaczenia. Zasłona opada. Rytuał staje się spotkaniem. Wiara staje się obecnością. Skomentuj tutaj. Teraz nadszedł czas, abym wybrał prawdę, jeśli ta decyzja już do ciebie dotarła, bo czasami wszystko się zmienia w momencie, gdy przestajesz uciekać i zaczynasz współpracować. Wiem, że ta decyzja już zaczęła w tobie rozkwitać. Nie ma odwrotu, gdy prawda naprawdę cię uderzy. Kiedy przestaniesz działać z poczucia obowiązku i zaczniesz działać zgodnie z sumieniem, wiara przestaje być ciężarem, a staje się drogowskazem. Twoja podróż jest inna niż kogokolwiek innego i właśnie to czyni ją tak cenną. Ci, którzy dotarli tak daleko, niosą coś innego. To nie tylko ciekawość, to pragnienie. Pragnienie prawdziwej przemiany. Pragnienie życia wiarą, która ma korzenie, która ma głębie, która zmienia twoje spojrzenie, twoją postawę, twoje serce. Nie możesz tego wszystkiego słyszeć i iść dalej tą samą drogą. A ci, którzy to teraz czują, wiedzą. Zmiana zaczyna się od cichej, ale stanowczej decyzji, że nie będziesz już powtarzać tego, czego nie rozumiesz, ani dźwigać ciężarów, które nie pochodzą od Boga. Nie trafiłeś tu przypadkiem. Jest coś, co wzywa cię do czegoś więcej. I dlatego mówię ci wyraźnie. Sposób, w jaki żyjesz swoją wiarą, może od teraz ulec całkowitej zmianie. I to właśnie jest podstawą mojej książki cyfrowej, w której dzielę się wszystkim, co nie jest powiedziane w kościelnych ławkach, ale co zmienia się w tych, którzy zdecydują się słuchać. Bo ci, którzy żyją w pułapce poczucia winy, powtarzalności i powierzchowności, nigdy nie poznają piękna wolności, która istnieje w prawdziwej bliskości z Bogiem. I wiem, że tego chcesz. Bo tylko ci, którzy do końca podążają za tego rodzaju treścią, są gotowi wyjść na powierzchnię i naprawdę się zanurzyć. Jeśli ta wiadomość do ciebie przemówiła, daj jej lajka. To najprostszy sposób, żeby powiedzieć, ta prawda do mnie dotarła. A jeśli chcesz podążać tą drogą razem ze mną, zasubskrybuj już teraz. To miejsce, w którym rozmawiamy o tym, czego nikt nie ma odwagi poruszyć. A żeby dać mi znać, że dotarłeś do końca, skomentuj: jestem z tobą do końca. To pomaga mi zrozumieć, kto naprawdę tu jest, spragniony czegoś więcej. Tutaj jest film, który uzupełnia wszystko, o czym do tej pory rozmawialiśmy. Kliknij i obserwuj mnie tam. Zrozumiesz, dlaczego niektóre modlitwy nie działają i co się dzieje, gdy w końcu docierają do nieba.